No, w pewnym momencie dramatyczne wystąpienie Łukasza Bociana, który mówił o szansach na utrzymanie się dla Cracovii, a my oglądamy najciekawsze sytuacje tej pierwszej połowy. To bramka na jeden do zera, płaskie dośrodkowanie Małkowskiego, mądre odegranie Cetnarskiego, przepiękny strzał Łukasza Bociana i Bełchatów prowadził wówczas jeden do zera.
Tak, nie do obrony strzał, naprawdę potężne uderzenie.
Widzimy reakcję trenera Jurija Szatałowa, który mocno pokrzykiwał na swoich piłkarzy, zwłaszcza grających w ofensywie, na Saidiego, także na Mateusza Klicha. My oglądamy kolejną akcję Bełchatowa. Tomasz Wróbel miał wspaniałą sytuację, Maciej Małkowski w momencie, kiedy ci dwaj piłkarze miejscami się zmienili.
Tak, to jest właśnie ta, ta sytuacja Małkowskiego.
Popełnił błąd Arkadiusz Radomski, ale nie skorzystał w pewnym sensie z tego prezentu Maciej Małkowski. Miała też swoje szanse Cracovia, ale to nie były jakieś szanse bardzo spektakularne.
To jest ta jedyna w zasadzie.
Tutaj pomylił się trochę Grzegorz Baran, mógł Saidi Ntibazonkiza dołożyć bardziej precyzyjnie.
Muszą walczyć do końca, czasami nie stwarzając wielu sytuacji. No, no jest przypadek, jest, jest szczęście pomaga y, lepszym, sprzyja lepszym.
No tutaj działy się takie rzeczy, o, o których się nie śniło filozofom, Andrzej.
Tak, i, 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 no, no, no nie, no, no, no na pewno, no tak, dokładnie tak, dokładnie tak i tutaj no
Jest osiemdziesiąta piąta minuta meczu, absolutna dominacja Bełchatowa, który prowadzi dwa do zera i też takie zmiany, powiedziałbym, trochę desperackie trenera Jurija Szatałowa, przynajmniej tak to wyglądało. My widzimy, że miał też swoje sytuacje Bełchatów w momencie, kiedy prowadził dwa do zera, to Marcin Żewłakow, który pojawił się na placu gry w drugiej odsłonie rywalizacji.
tak, tutaj no rzeczywiście to było gwóźdź do trumny, natomiast no, no właśnie dobrze, że, że Juri skorzystał z tej ostatniej deski ratunku, jaką był jedyny napastnik będący na ławce rezerwowych, warunkami, chociaż trochę mógłby powalczyć podobnymi warunkami fizycznymi do obrońców. Wyręczył trochę Ntibazonkize i to w jaki sposób no widzieliśmy. Tutaj świetna akcja Pawła Sasina w końcu. No, częściej powinniśmy bocznych obrońców widywać w takich sytuacjach w Krakowie.
A też wydawało się, że w pewnym momencie za daleko sobie wypuścił piłkę Paweł Sasin w tej sytuacji.
Tak, tak, tak. W ostatniej był moment nawet, że tam chyba był moment taki, że myśleli, że za linią jest piłka, ale tutaj dobrze na krótki słupek zszedł Marcin Krzywicki, a nie zagrzał się Bartek Dudzic, poczekał, co się stanie, był, nie był w linii z Krzywickim i dlatego tą piłkę mógł dobić.
Oglądamy właśnie w tym momencie powtórkę z innej kamery.
Tutaj widzimy, no tu warunki fizyczne też swoją rolę odegrały. Lekko przyręplował ręką Tanewskiego, który nie jest demonem szybkości, trzeba powiedzieć też.
<laughs> Ale Krzywic, Krzywicki również.
No ja bym wybrał inny wariant. Również, no dlatego mówię, no tutaj no, jednak odegrało to umiejętność odtrącenia od siebie rywala bez faulu. Ale ja bym się zdecydował na loba. No tutaj też dużo szczęścia miał przy tym samym, przy samym strzale Marcin Krzywicki, bo piłka nad stopą Sapeli pada.
Obej... Obejrzał uważnie mecz B G K S-u Bełchatów z Polonią Warszawa Marcin Krzywicki i zachował się jak Daniel Gołębiewski przy trafieniu na dwa do jednego.
No i to, co to, to teraz mamy, no niesamowite, ale no jak można tak zostawić?
Dariusz Pawlusiński, dogranie piłki w pole karne, także mija się z piłką Zlatko Tanewski, co sobie zobaczymy w tej powtórce. Dośrodkowanie lewą nogą i właśnie Tanewski nie obliczył dobrze lotu tej piłki.
Tak, no jakoś tak dziwne zachowanie. Tutaj nie trafił dobrze w ogóle e, Marcin Krzywicki, ale no znacznie dobrze nie trafił. No, trafił idealnie, trafił idealnie.
Trafił bramkę.